Strony Julka i dzisiaj wam pokażę, jak zrobić baner na telefonie. Zapraszam do oglądania. A więc tak, wybieramy sobie Pixel App i ściągamy też Puffina. Więc jak już pobraliście tego Puffina i Pixel App, wchodzicie w Pixel App i sobie wybieracie jakieś tam tło. Na przykład jak chcecie o takie na przykład tło, to klikacie w dodatku później imagę na tą okładkę i tutaj możemy wybrać sobie, możecie sobie wybrać jakieś tutaj o różne tutaj takie tła. Na przykład, nie? No sobie wybierzemy może takie. From Gallery teraz wybieramy. I wybieramy to, co my chcemy. Takie chcecie? To sobie wybieracie takie na przykład. I klikacie. A to możecie usunąć. Ok. Mamy takie coś. Gdy już mamy, po prostu tylko wchodzicie sobie tu i image size. I zaraz wam podam, ile musi być. Dobra, sorry, że weszłam w YouTube, nie chciałam. Musi być 2048, tak? Tak, i tutaj musicie wpisać 1, 1, 5, 2. Sorry, że ściągam, ale tylko na chwilę. 5, 2. Jak już mamy, klikacie OK. I teraz save image. Save the gallery. Teraz wam się reklama wyświetli. Musicie poczekać. Ok. Jeszcze raz poczekać. Dobra. Gdy już macie zapisane, wchodzicie sobie w Puffina i wchodzicie sobie tutaj, gdzie właśnie pokazuję w YouTube'a. I wchodzimy tak, jeszcze raz wam pokażę. Czekajcie, wchodzimy sobie tu, Studio Twórców i zobacz kanał. Pod nazwą powinniście mieć. I jak wejdziecie, dodaj grafikę kanału dodajecie. I wybierz zdjęcie z komputera. Choose from local. I tutaj mamy przesyłanie i musicie poczekać.
I gdy już macie taką opcję i sobie wybieracie albo komputer, albo telewizor, albo telefon komórkowy. Wybierz. Zapisuję, zapisano. I teraz jak wejdziecie sobie na YouTube'a normalnego, właśnie tutaj, i tutaj mamy takie coś. Możecie też wbijać na kanał, jak chcecie. A więc dobra, dzięki za oglądanie i narka.